Witajcie, witajcie ze strony Pastel Boy, a dzisiaj mam dla was poradnik, jak zainstalować Optifine'a. A więc tak, zaczynajmy. Na początek włączymy sobie Minecrafta. Mamy tutaj Minecraft Launcher. Weźmy sobie instalację. Sprawdźmy sobie, czy mamy, pewnie mamy na pewno jeden szesnaście pięć. Jeśli nie mamy, jeśli nie mamy takiego czegoś, klikamy nowa instalacja. Klikamy na przykład najnowsze wydanie, albo po prostu wybieramy sobie jeden szesnaście. Dajemy jakąś nazwę, albo może nie musimy nawet nazwy dawać i klikamy stwórz. Nam się tworzy i musimy kliknąć graj, żeby nam się załadowała, załadował ten, ten, żeby się załadowała jakby, jakby ta wersja, żeby nam się załadowała do, do folderu, żeby, żeby nam się po prostu utworzył folder z jeden szesnaście pięć. Tak, właśnie z tą wersją. Ale na każdej innej też tak działa, więc dobrze. Jak już nam się, jak już, jak już klikaliśmy, już nam się pobrało wszystko, to wyłączamy tego Minecrafta. I teraz wchodzimy sobie na y, przeglądarkę jakąś, byle jaką, czy Google, czy y, i tak, i wpisujemy sobie optif, optifine kropka net. To jest oficjalna, oficjalna strona Optifine'a. Tu mamy właśnie to, to, to co on tam daje, to, to są jakieś te, ym, co tu można mieć, takie różne, no. I klikamy tutaj download, czyli pobrania. I tu mamy, mamy najnowszą, najnowszą wersję Optifine'a, jeden szesnaście pięć, a tu jak klikniemy sobie show all versions, to pokaże nam się, pokażą nam się tam różne inne, jeden szesnaście pięć, jeden szesnaście cztery, cztery, jeden siedem, osiem, jeden osiem, jeden dziewięć, jeden jedenaście, jeden dwanaście, jeden trzynaście, jeden czternaście. I jak klikniemy sobie jeden szesnaście pięć, mamy Optifine najnowszy tutaj i klikamy nie, nie download, bo tutaj jak klikniemy download, tam, tam, tam będzie wciul reklam, więc lepiej tego nie klikać. Klikamy po prostu mirror, czyli od razu, bez, jakby to jest bez, bezpośrednio od razu klikamy. To jest jakby do bezpośredniego. I dodamy Optifine, klikamy download i nam się pobiera tutaj. O. Proszę, mamy. Tak, i tutaj, że typy, że mogą yy, mogą uszkodzić, ale to nie są, nic, nic nam nie uszkodzą po prostu, bo to jest po prostu plik jar. Następnie yy, klikamy ten plik, możemy sobie to zamknąć. I bierze sobie takie okienko. A, pamiętajcie, że musicie mieć też przed tym jeszcze zainstalowanego Java. Jak nie zainstalowanego Java, po prostu musicie wejść Java download, widać sobie Java pobieranie tutaj, tutaj wejść na tą stronę, tutaj zaakceptować pliki cookies i tutaj po prostu pobieranie dla tych, tutaj gdzieś musicie znaleźć, o, Windows, o, tutaj gdzieś takie, no coś tu musicie poszukać, bo to nie pamiętam, właśnie dawno tego instalowałem, o, pobieranie, o, tutaj. Musicie sobie tutaj pobrać po prostu, zgadzam się na, zgadzam się i, i ten, i, i pobieram to właśnie ten, no i potem musicie zainstalować tą, tą, tą Javę. Więc jak już będziecie mieć tą Javę, to po prostu odpalamy ten Optifine Installer.
Tutaj mamy naszą, naszą, tą, naszą, ym, nasz folder z grą. Automatycznie, jeśli, jeśli macie Minecrafta Premium, to to się automatycznie zrobi, ale jeśli nie macie, no to klikacie tak trzy kropeczki i tutaj, i tutaj szukacie, no gdzie macie tego, gdzie macie tego Minecrafta. Ale jak macie, to klikacie po prostu install i po chwili pojawia się informacja Optifine is successfully installed, czyli został zainstalowany. Mamy OK, no i mamy. Teraz tu mamy włączonego, więc wychodzimy. Teraz wchodzimy do Minecrafta. Minecraft Launcher i tadam, mamy to. Optifine jest tutaj. Optifine jeden przecinek pięć mamy to. Klikamy graj. Tutaj, tutaj jest ryzyko, bo to po prostu jest zmodyfikowana wersja, bo to jest po prostu Optifine, ten, po prostu tutaj um, Optifine, dlatego po prostu Minecraft taką ma po prostu informację. No bo to nie jest jakby od Minecrafta, tylko jest jakby właśnie zrobiona z tymi Optifine'ami, więc po prostu no. To jest taka lekko, lekko zmodowana wersja tego po prostu Minecrafta, więc dlatego tak po prostu jest taka, jest taka informacja, że po prostu ten ym, ryzyko, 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 ryzyko czegoś tak po prostu, także no, no się tym nie przejmujcie, bo to naprawdę to jest wszystko bezpieczne, tutaj ten, wchodzimy. Mojang, proszę, wypiszę nam Minecraft jeden sześć pięć, modded, klikamy. No i jak się zrobi, to ten, to mamy już taki świat i tutaj sub, wszystko jest git. I teraz po prostu ustawiamy tutaj options, video settings, shaders, to możemy właśnie sobie jakieś shaderki tutaj tego, więc to są po prostu shadery wszystkie. No. Ale jak przejdziemy do shaders, to mamy, yy, no to mamy po prostu, i teraz mamy Optifine, klikamy na przykład C. Widzicie, mamy ten, mamy, yy, no, tego takiego zooma. Tak więc no to chyba byłoby na tyle z tego, tego poradnika. Mam nadzieję, że wam się podobało. Yy, możecie zrobić subskrypcję na kanale oraz lajkacza pod tym filmem. No i co? No i do kolejnych odcinków i poradników. <laughs> Będzie się cześć.